Banalna.
No banalna mapa. P S cztery Mario Parkour Monster Truck. No nie może to być trudna mapa.
No to ja...
Eee, jak na P S cztery to ja nie gram, tylko na P S pięć.
Nie ma takiej opcji. A, no tak, no na P S pięć. Nie, no jak na P S to w ogóle <laughs> oddaję grę.
Trzeba założyć konto, nie?
Aha. Jak trzeba założyć konto na, na P S-ie, to, to nie.
<laughs> To nie, nie, na P C trzeba założyć, to jest najgorsze.
Tak. Dobra, jazda.
No co wy robicie? <laughs> Dzięki.
A bezkontaktowy miał być
Nie miało być.
No i fajnie.
wyłączony przeze mnie.
No i fajnie, kurczę.
<laughs> Nie miało być.
I został wyłączony.
Wyleciałem sobie, miło z waszej strony,
<laughs>
Ja też
chamy jedne.
Nie ma za co.
wyleciałem.
Wszyscy wylecieli, no gościu.
Nie, nieprawda.
Chamy jest.
Weź tam.
Ola doleciała.
Dobra.
Ola, ty się nie liczysz.
Tak mówimy po prostu, że wszyscy wylecieli, a tylko Bartek wyleciał tak naprawdę.
Wszystko wasza wina.
Dobra, parkour, uwaga, jadem. Jadem na parkour.
No, Bartek!
Nara, Ola. O, przepraszam, nie chciałem.
Oho. Oho.
No nie chciałeś.
Bartek robi sobie <laughs> kolejnych wrogów.
To jest trzeci.
Ja.
I to na mapie parkurowej.
O, to dobra, to mogę się zwrócić.
Niedobrze.
A ty nie możesz, to jest parkour.
No i co z tego?
To jest parkour, nie strącamy się.
Nie ma zasad.
Ale na parkurze akurat są zasady.
<laughs> No, powiedział Bartek
Nie.
A...
dosłownie pięć sekund po strąceniu Oli.
Ha? Ha?
Nie strąciłem ją, tylko próbowałem. To jest różnica.
A.
Dzięki.
Aha.
<laughs>
Ty przyznajesz się do próby strącenia Oli na parkurze, na którym powiedziałeś, że...
Wysoki sądzie, nie mam z tym nic wspólnego. Wysoki sądzie, nie mam z tym nic wspólnego, ale jeżeli miałbym taką sposobność, to bardzo chętnie bym to zrobił.
Czyli jednak e, okazja czyni złodzieja, a z Bartka strąciciela ludzi.
No nie mogę! Znaczy mi jest tam doskoczyć.
Ja na czwartym doskoczyłam.
Chill out, pozdrawiam.
Ja na drugim doskoczyłem.
Aha.
Wiecie, że im dalsze miejsce, tym łatwiej powinno być, by the way, a nie, że trudniej.
Na odwrót.
Ale jestem sobą.
A to prawda, to jest faktycznie...
To nic nowego.
To jest punkt, który trzeba rozważyć osobno, no.
To już standard. Musisz, Bartek, rozpęd wziąć. Tak.
Sama sobie weź rozpęd.
A później weź rozpęd
Dobra! Dobra, to
I
i
dobra.
pier...
pier...
To jak, to jak będziesz chciał, żebym ci jakoś pomogła czy coś, to...
<laughs> Dobra, sorry, ale przycina cię.
<laughs> Oho. No i właśnie.
Te, teraz tak mówisz, tak, tak.
Niewdzięcznik, niewdzięcznik. A będziesz chciał, Bartek, że ci na B S-ie w Valorancie pomógł dzisiaj.
Będziesz...
Mhm.
A kto powiedział, że będę grał w Valoranta?
No ty.
No to źle pomyśl- powiedziałem w takim razie.
<laughs>
To w takim razie nie gram Valoranta z wami.
Aha.
Aha.
Znajdę sobie lepszą drużynę.
Tak.
No.
No tak, no to życzę powodzenia.
No, która będzie mnie kierowała.
Tak.
<laughs>
Czyli praktycznie każdy cały, każdy mecz, nieważne z kim wygrał.
Dobra.
Nie!
Tutaj.
Ale akurat nie jest to prawda.
Tak, właśnie.
Dobra. Tutaj czy nie tutaj? Tutaj.
Pewnie tutaj.
Zaufajcie, zaufajcie, powiem tak.
Nigdy w życiu.
Podpowiem wam, zaufajcie.
Nigdy w życiu.
Zaufajcie.
Mhm.
Czyli jest już... Oj.
No, trzeba czemuś zaufać.
Boże, święty.
Nie ufam.
<laughs> To Bartek.
A ja zaufam. Potem.
Zaufaj, zaufaj.
Naiwniak.
<laughs> No i
Zaufaj znakom pozostawionym na trasie.
palona guma.
Dobra, jedziemy. Bardzo ładny, przyjemny na razie jest ten parkour. Taki, że no nie ma się gdzie wywalić za bardzo.
No nie wiem.
Mm.
Szkoda.
Bartek, który jesteś?
Trzeci.
Oj. Tak.
Ola jest czwarta?
Tak.
Aha.
Tak.
Prawidłowo.
Bo
E...
Myślałem, że Ola jest przed Bartkiem, szczerze.
się...
Ja też jak myślałem.
Bo było przez chwilę, ale ja się yy, zagapiłam trochę.
Ale Ola zrobiła po prostu Ola i tyle.
A, spoko.
Tak.
Mhm.
Ja zrobiłam siebie.
No i prawidłowo.
No dobra.
A jeszcze na dół, bo dogoniłem.
A, bo na tym...
No łobuzie.
Jedź szybciej! <laughs> Zolodziara!
Jak możesz się dać wyprzedzić przez Bartka?
No ty śmieciu zasrany, no. Ty...
Oho!
Ale tu są zasady, tu się nie wtrącamy, tym samym Bartek.
Bartek znowu strącił?
Dobra, jedź. <laughs>
Jeszcze, jeszcze dobrze z rampy nie zjechałem, on już wjeżdża we mnie.
No, no typowo, typowo.
Typowo, standard, nic nowego.
Dobra, nie znacie się. Nie znacie się.
Bartek ustala zasady i się ich nie trzyma?
Aha, tu się do góry jedzie.
Standard.
Nie wiem, o czym mowa. Źle pojechałem!
Nic nadzwyczajnego, kompletnie nic, a nic.
Nie wiem, o czym mowa.
Nawet mnie to nie dziwi za bardzo.
Nie mam pojęcia, o czym mówicie.
No po tej mapie się jedzie po prostu, tu nawet nie ma gdzie spaść za
Ogólnie.
Aha, tu się
bardzo.
No ja,
miało na dół jechać.
Mów za siebie, dobra?
to się, ja spadłam, ale żyłam.
No były strzałki łobuzik do zaufania.
<laughs> Wiem.
O! Ale talerz poszedł.
A ja... <laughs>
Woli.
Ktoś się wkurzył, ktoś się wkurzył.
To...
No. Talerze już chodzą. No nieźle.
Oj.
O, mam punkcik.
Boże, co ja robię?
Coś się zastanawiam, co ty robisz.
Dobra. <laughs> Swoim życiem. Boże, co ja robię?
No.
Dokładnie.
Dobra, łatwo. dziewięć na jedenaście, okej.
Faktycznie te strzałki były legitne.
No, mówiłem. Należy zaufać strzałkom.
Ale za pierwszym razem też pojechałeś pewnie po tej czerwonej, no nie?
Nie.
Ja pojechałem <laughs> po tej czerwonej.
<laughs>
No, Bartek nie zaufał, no typowo.
I zobacz, no, później zauważyłem te strzałki.
Boże.
Także ja mówię, ja tu dawno nie spadłem. Muszę się coś tak, nie wiem. Nie wiem, co ja musiałbym zrobić, żeby spaść w sumie.
Jeden taki trudniejszy ten.
No te strzałki były najbliżej, żeby spaść, ale zaufałem strzałkom.
No jeden taki trudniejszy moment może musi być. Ale to jest parkour, więc...
<laughs> No to jest parkour, no to jest...
Wszystko jest możliwe.
Chłopie, to jest jak przejście po prostu, no. Przejście się dziesięć tysięcy kroków do zrobienia, Bartek.
To jest wszystko możliwe.
Dla jednych trudne, a dla innych, no, normalne przejście się.
U mnie, u mnie to codzienność, jak jestem w robocie.
<laughs> Także...
Nie mam pojęcia, o czym ty mówisz.
No właśnie.
O, Bartek ledwo setkę robi, no nie?
<laughs>
<laughs> Ja bym tylko setkę robił.
O, Bartek seteczkę, ledwo, ledwo.
No, no mówię ledwo setkę. To... Połówka to już za dużo dla niego.
Dobra.
Połówka kilometra, no. Mogłoby tak być.
Tak, tak. On do kuchni z powrotem.
Dobra.
No już się męczy wtedy.
Okej. Jest kolejny checkpoint. I co, meta będzie niedługo?
Ale będziesz musiał z tego, z... Jak to się nazywało? Z...
Co będę musiał?
Poczekać na was w razie czego? <laughs>
Tak.
<laughs>
Zabrakło mi tego słowa.
Poczekać, zatrzymać się przed metą.
Mhm.
Tak.
Nie!
No co, co zrobić?
To było burza.
Łobuzik, czekamy.
Motocykle musisz lecieć.
No ale co motocyklem muszę lecieć?
Bagować?
No, przez... O, zbagować właśnie.
O, jakby taki był ostatni checkpoint, fajny by był, fajny, to prawda.
Zbagować.
Tak, nikt by tego nie
<laughs> Nie.
Nie.
ukończył pewnie.
Nie.
Nikt by tego nie ukończył praktycznie.
O nie. Jakby to było, to ja bym nie ukończyła tego też.
Całkiem zabawne by to było, to prawda, to prawda.
Bartek... Bartek, który jesteś?
E, o dziwo jestem trzeci, ale widzę, że chyba jesteś za mną.
A wiesz, że chyba jednego punktu nie, punktu nie złapałeś?
Jesteś czwarty.
Złapałem. Mam teraz...
No nie mówcie, że Bartek punktu nie wziął.
Mam punkt przed sobą teraz. Nie, teraz mam przed sobą punkt.
<laughs>
Co jest?
Nie mam punkt przed sobą teraz.
No dobra, dobra, jest okej.
Co jest?
Ja jestem trzeci teraz.
Troluję, troluję. A wy jesteście obok siebie, jedziecie?
Tak, ja jeden z...
No tak.
tak.
Ole nas, Ole nas zgoniła.
Okej. No dobra, ja kończę w takim razie przygody na tej mapie, dziękuję.
Ja jestem z tyłu.
A my nie dziękujemy. Cała mapa.
Aha.
Każda mapa, którą wybierasz.
<laughs>
Ola, co ty oglądasz?
Brat siedzi obok.
Co trąbisz, baranie?
<laughs> O nie, spadłem.
<laughs> Dobra, ja ci trąbnę, to zobaczysz. Aha. <laughs> Jak ty, jak, jakim cudem ty spadłeś?
Boże.
Nie wiem.
Łobuz.
<laughs>
O matko. Oj.
Dobra, już myślałam, że ja tu nie doskoczę, ale dobra.
Też tak myślałem.
<clears throat> O teraz coś tak, o Jezu, wywijaski.
O Boże, wąski przejazd.
O.
Mm, nienawidzę tego.
Zawijaski.
Nie, no, wąski przejazd jest spoko, bo to skręca ci w dziewięćdziesiąt stopni w miejscu tak naprawdę.
Mm. Ale z moimi umiejętnościami.
Z czym?
Moimi umiejętnościami.
Których nie masz.
<laughs>
To prawda.
Wywijaski, jak te wywijaski zrobić?
Normalnie, bo jest to jedziesz, po prostu po lewej stronie jedziesz. I tyle.
No, jadę, no, dojechałem do trzeciej.
Ja tam tak to zrobiłem. No nie trafię w dziur. Okej. A, już od początku.
O, cześć Bartek.
Ale super. O, bo czy ty wypadłeś?
No ja jadę.
O czemu jestem w takim razie drugi?
Nie rozumiem.
A, nie mów, że nie dolecę.
Tam trzeba cały czas wprost jechać, nie?
Spoko, że nie doleciałem.
O... Ja też właśnie nie doleciałem.
Ja i muszę powtarzać te rurki.
Tak! Tak! Teraz może się uda. Nie.
Ja spokojnie doleciałam.
Jesteś...
No to czekaj w takim razie tam.
Dobra, poczekam.
Już wiem, po co były te dwa boosty.
<laughs>
Doleciałaś tam?
No?
Tak, już tak.
Ja nie mogę.
Gdzie ty jesteś?
Serio.
A.
Za tobą jestem.
Za mną jesteś?
No. Tam trzeba po prostu na pełnej. Wuj do przodu.
No tak.
No, teraz doleciałem.
Dobra, to ja wjadę przed Olą do mety.
Jak przede mną?
Nie wiem, wyprzedzę cię zaraz.
A ty się śpieszysz w ogóle, łobusik, gdzieś?
Teraz. No, dziewiętnastą do pracy mam.
No bo jak się śpieszysz czy coś, to P Z R T
Nie, to
O kurde.
jest, to wiesz.
spokojnie.
P Z R to też wolę łobuza.
Aha.
<laughs> Ue.
Dobra, łobuz, jak coś.
Zdecydowanie.
Aha, wjechałaś?
Co ty ona zrobiłaś?
Bo tam trzeba na pełnej trochę.
Aha.
Niekoniecznie na pełnej.
Znaczy no, troszeczkę z rozpędem.
Dobra. To ja poczekam na was. To ja nawet na rozpędzie nie jechałem.
<laughs>
Inaczej, po prostu nie wolno.
No... No nie wolno, nie wolno. <laughs>
Dobra, wjeżdżać.
Dobra, to Bartek?
Oj, oj. <laughs>